Badanie prawidłowego imienia Chrystusa możemy zacząć od imienia Jozuego. Po śmierci Mojżesza Jozue był przywódcą narodu wybranego. Miał zaszczyt wprowadzić Izrael do ziemi obiecanej. Dlaczego od tego imienia? Jozue to Jesu. Bo tak naprawdę Jozue miał to samo imię, co Chrystus. Gdyby bowiem Jozue zapewnił im odpoczynek, nie mówiłby później o innym dniu Hebrajczyków cztery, osiem. Urodzisz zaś syna i nazwiesz go imieniem Jeszu. On bowiem zbawi lud jego z grzechów ich Mateusza jeden, dwadzieścia jeden. Po śmierci Mojżesza, sługi J H W H, rzekł J H W H do Jozuego syna Nune, pomocnika Mojżesza, Księga Jozuego jeden, jeden. Zobaczmy tę chronologię. Imię Chrystusa w języku greckim pisane Jesu ma numer słownikowy dwa, cztery, dwa, cztery. dwa, cztery, dwa, cztery pochodzi od wyrazu hebrajskiego trzy, zero, dziewięć, jeden. Wyraz trzy, zero, dziewięć, jeden pochodzi od J H W H trzy, zero, sześć, osiem i Jasza trzy, cztery, sześć, siedem. J H W H trzy, zero, sześć, osiem to nazwa imię Boga ze Starego Testamentu. Jasza to czasownik i oznacza zbawienie, wybawić, ocalić, uwolnić, odnieść zwycięstwo, wyzwolić. Zapraszam do artykułu, gdzie jest to pokazane ze źródłami. W taki sposób imię Jozuego zostało przekonwertowane na Jeszu według Brown Driver Briggs. A może tu chodzi o Chrystusa? Skąd wiemy, że w tym wersecie chodzi o następcę Mojżesza nazwanego Jozue? Gdyby bowiem Jozue zapewnił im odpoczynek, nie mówiłby później o innym dniu Hebrajczyków cztery, osiem. Czwarty rozdział listu do Hebrajczyków mówi o Bożym odpoczynku. Nawiązuje do wydarzeń ze Starego Testamentu, do historii Izraelitów, którzy weszli do ziemi obiecanej pod przewodnictwem Jozuego, ale nie zaznali jeszcze pełnego odpoczynku. Jeśli w Hebrajczyków cztery, osiem chodziłoby o Chrystusa, oznaczałoby, że to Jeszu nie zapewnił im odpoczynku. Natomiast to Jozue wprowadził Izrael do ziemi obiecanej i nie dał im pełnego odpoczynku. Chrystus daje prawdziwy odpoczynek nie tylko fizyczny, ale duchowy. Stąd można domniemywać, że chodzi o następcę Mojżesza, który miał takie same imię jak Chrystus. Ogólnie nazywa się go Jozue dla odróżnienia osoby, natomiast Nowy Testament tłumaczy to imię na Jesu. Plus odmiany greckie. Więc przypomnijmy sobie kilka zasad dotyczących imienia Jesu i Jeszu. Jakie są różnice imienia hebrajskiego i greckiego? Jeśli z greckiej formy J, E, S, U, S zdejmiemy końcówkę, myślnik S, to otrzymujemy Jesu Jeszu, a przy łacińskiej pisowni Jesu, a to jest fonetycznie bardzo bliskie hebrajskiemu i aramejskiemu, Jeszu. Greka ma końcówki, hebrajski nie ma.
Język grecki odmienia imiona przez przypadki, więc w mianowniku kto, co? Mamy J, Esus z końcówką S. W hebrajskim oraz aramejskim nie ma takiego systemu przypadków, więc imię występuje zwykle bez dodatkowych końcówek. Dlatego w grece to sigma jest po prostu męską końcówką mianownika, zresztą podobnie w łacinie, gdzie męskie imię mogło kończyć się na U S. Wniosek. Jeżeli pominiemy greckie odmiany i skoncentrujemy się na rdzeniu imienia, uzyskamy formę Jesu w grecko-łacińskiej transkrypcji i Jeszu w hebrajskim, aramejskim. Obie formy są tym samym imieniem. Spotkamy się z informacjami, że w hebrajskim i w aramejskim imię Chrystusa brzmiało Jeszua. Ale i nie mogli wymawiać Jeszua, ponieważ takie formy nie ma w Grece. Na język grecki imię zostało tak przeniesione, aby brzmiało podobnie jak w hebrajskim i w aramejskim. W Grece nie było literki S Z, dlatego mamy Jesu. Natomiast była literka A. Jednak w żadnej przeniesionej formie nie ma tej literki. Mamy odmiany Jesu S, Jesu, Jesuen. Skoro nie ma literki A na końcu imienia greckiego, to również nie wypowiadano tej literki w aramejskim i w hebrajskim. W innych imionach innych osób mogło to imię brzmieć Jeszua czy Jehoszua. Jednak w imieniu danym Chrystusowi mamy Jeszu. Gdyby prawidłowe imię Chrystusa brzmiało Jeszua, to Grecy przenieśliby imię Jeszue jako Jesua i dodali typową grecką końcówkę mianownika męskiego. Powstałoby Jesuas, które mogłoby być wypowiadane bardzo podobnie do hebrajskiego Jeszua. Jednak w Grece nie dodano końcówki a, dlatego można przypuszczać, że jej nie wypowiadano w hebrajskim imieniu, jak i w aramejskim. W przeciwnym razie przenieśliby końcówkę a. Dbałość o dokładność brzmienia imienia Chrystusa była bardzo ważna, ponieważ jak pisze Pismo, tylko w tym imieniu jest zbawienie. Tylko jedno imię dano Chrystusowi. Mamy przykazanie wiary w to imię. Dlatego imię Chrystusa nie mogło brzmieć dowolnie w tych trzech językach. Musiało być podobne w wymowie. Zapraszam do innych artykułów na temat prawidłowego imienia Chrystusa na stronę jesu kropka p l.